Jesteśmy w Katowicach. Zaraz lecimy, będzie odlot. Tutaj Wizzair. Czy ja mam brudną kamerkę? Nie wiem, wyczyszczę. Ale dobra. Którego mamy dzisiaj października?
Kurwa, nie wiem.
Sprawdź, jak październik.
27.
27 października, około 15 godziny. My wchodzimy. I co mam powiedzieć? Odlecimy.
32, 2, B.
Witamy Pafos. Jest, welcome. Ja się opalę plażing. Nóżki trzeba palać. Mamy godzinę 10:09, 28 października. I co mam powiedzieć? 26 stopni, jaram się, że tu wróciłam. Mamy to. No to idę popływać. Pafos. Energia. Odlot. Wow. Zostawiam trochę rzeczy, a to są takie leżaczki, żeby poleżeć. Idziemy na to. Żebym się nie poślizgnęła. Ale nie wiem, idę po schodkach, się boję, że się poślizgnę. Mogę w klapkach iść. Ja <coughs> już nie mam jakiego łokcia poprawiać. Pierdolę, zimno, zimno. <laughs> Zimna woda festo. Zimno. Później pójdę do wody, bo zimna jak cholera. Ja aktualnie wyszłam z apartamentu. W sumie <clears throat> z basenu, bo tam trochę leżałam, idę na plażę. Tylko jest masakrycznie dużo ludzi. Wczoraj byłam na spokojnie, chciałam odpocząć, to ludzi w ogóle praktycznie nie było. A teraz tych ludzi jest masa. I ja będę musiała sobie znaleźć jakąś miejscówkę, żeby to cieszyć się wakacjami. Jej. Trochę mi nie było, teraz jestem na spacerze ogólnie. Byłam na picie, była bardzo dobra, ale byłam tak wygłodniała, że nie nagrywałam. To takie śliczne widoki, jest koło 17 godziny i zaraz tam. Nagrywam jak coś tutaj, co się tak dzieje tutaj. Dobra, mamy to. Dobra, czekaj. A ślicznie, zrobiłam właśnie zdjęcia tych palm. Gdzie ja mam ten obiekt? Aha. Żeby nie było, dobra, gdzieś na pewno jeszcze znajdę. No, teraz wracam na lokalizację, na apartament. Chwilę to ogarniam zdjęcia. <clears throat> I w planach idę do Lidla, bo trzeba zrobić jakieś tam zakupy. A potem idę do restauracji na kolację, bo już obiad mam ze sobą w końcu.
A miałam zły humor totalnie. Ja miałam takie załamanie nerwowe. Bo tak szczerze tak bywa też. Czekaj, może zrobię jeszcze zdjęcia. O, zajebiście. Tutaj. Ja muszę to odciągnąć trochę. O. Ślicznie. Dobra, idziemy dalej. Widziałam jeszcze kotki, ale to zdjęcia robiłam kotków. Tutaj idzie samochód, tutaj takie widoki. Ale śliczny zachód słońca. Ogólnie na Pafosie, na Cyprze zachody słońca mnie normalnie rozwalają, bo są przepiękne. Normalnie wtedy wyciągam aparat i robię zdjęcia. Zwyczajnie robię zdjęcia. Fajno super to było na plaży. Jutro w planach mam iść właśnie na zachód słońca robić zdjęcia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Głównie przez to nie nagrywałam, bo miałam załamanie. I źle ze mną było po prostu psychicznie, ale teraz już lepiej jest. Już zjadłam.
Jest fajnie.
Jest po prostu pięknie. O. No przecież, że jest. A pani mówiły, że nie jest fajnie. Nagrywamy, co tu się dzieje. Właśnie. <coughs> Dobra. Właśnie najgorsze jest to, że miałam jechać do Ukrainy, ale z jednej strony dobrze, że nie pojechałam. Ogólnie bardzo długo mnie męczyło przeziębienie. O. Tutaj będzie coś ciekawego. Tutaj mamy granaty, ale już rozwalone. Wcześniej jak szłam, widziałam jeszcze mandarynki. Tutaj jest, rośnie mały bananowiec. Może jutro nagram bananowce. O, bo w sumie mam zamiar przez pole koło bananowców przechodzić. Więc idę. Ogólnie w dzień się dzieje, bo ogólnie na plaży dużo ludzi. Też nie nagrywałam, jak wchodziłam do wody, szczerze przyznam. Spałam. Oczywiście, że spałam. Tutaj zejście jakieś tak ludzie mieszkają. Co tu opowiadać? Jestem tylko tu kolejny raz. O, jakieś zwierzę. Zwierzę tam zapindala. Gonimy zwierzę. Zrespiło się. Musimy dogonić. O wow, jak tu pięknie jest. Gonimy. Muszę przejść na drugą stronę. Ja gonię tego agenta. Oczywiście, że gonię, tylko on chce mi spieprzyć. Poczekać, aż samochód przejdzie. Dobra, gonimy agenta. O. Zapierdziela. Ucieka nam. Ucieka nam tu. Tutaj krot, ale uciekł nam. Co tu za zwierzęta są? Jeju. Skąd to się zrespiło? Nie wiem. Ale myślę, że widać. Dobra, idziemy dalej. Muszę sprawdzić, którędy muszę iść ogólnie. Dobra. Mam 12 minut na lokalizację. Muszę... Czekaj, gdzie ja miałam iść? 10 metrów. Czy ja muszę iść tutaj? Tutaj dzieci się bawią. Jej!
Lewandowski, <laughs> jak to było Lewandowski, więc się bawią. Tak rodzinka żyje tam na Cyprze. Fajna zabawa, fajnie, super, podoba mi się. Muszę wbić tutaj. Czekać tam aż samochód jedzie i wbijamy. Przechodzimy na drugą stronę. Dobra, lecimy. Lecim, lecim. Dobra. Chyba nie zasłaniam, no bo o dziwo nie zasłaniam kamerki. Dobra, ja odzywam się później, bo trzeba coś nagrać jeszcze, pogadać, powrzucać poprzednie vlogi. Ja już częściowo ogarnęłam, będę to ogarniać. <laughs> No a jak? Super jest, pięknie, idziemy dalej. Idziemy. Nie no, ten zachód to perspekcja normalnie. Nie perspekcja, tylko perfekcja. O! Słowa się pomyliły, tutaj gruzy, gruzy. Tutaj znaki. Ludzie żyją ogólnie i jest jakiś pies. A może już nie będę zaczepiać tych zwierząt, chociaż pewnie później znowu. Klasyk u mnie. Typowa ja. Victoria na wakacjach. Idziemy tutaj. Tutaj to tak wygląda właśnie. No jest ładnie. O. Jest tak. I trzeba zrobić zdjęcie. Więc robimy fotoaparatem, żeby było na pamiątkę. O. Jest, mamy? Tak, mamy to. Więc idziemy dalej. Tu, tu. Taki spacer z Wiktorią. Trochę się opaliło. Parę. Tutaj stacja. Już pamiętam. Nie wiem, czy włączam, bo nie wiem. Ale idziemy w prawo, już ogarniam. Co i jak. Znowu fota. No, bajka, normalnie bajka. Ja mam taką fazę na zachód słońca tam. O, Kicia biegnie. Tam są chyba samoloty, tak, chyba są. Kicia, kici, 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 kici. O, chodź, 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 robimy to. Chodź, chodź. Popatrzcie w kamerę. Przywitasz się, pozdrawisz kogoś? Kogo pozdrawiasz? Ej, odezwiesz się czy co? Poślij się w ogóle w dupie, znaczy na ogólnie, no. Powiedz coś? Co? Pozdrawiasz kogoś? Ej, Kicia, pozdrawiasz kogoś? Kici, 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 kici. Pozdrawisz? A, nie chcę ze mną rozmawiać, co za koty. A my się poszło. Nie. No wywalony. To ja też. Obraziłam się, foch. Dobra, teraz musimy przejść na przejściu. Tutaj.
Idziemy. Kwiaty. Idziemy. Czekamy. Dobra, mamy zielone od razu. Od razu zielone idziemy. Lidl, dzisiaj do Lidla. Dobra. O, już mam swój hotel. No, to za chwilę mamy światła. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Aha, jeszcze nie. A będzie zaraz. Czekamy. Samochody jadą. Jadą. Dobra, już powinno coś być. Czemu jeszcze nie czeka jeszcze to? Tak się bawimy na Pafos. Pafos in Cyprus. Długo czekam. Interesujące. Dobra. Ogólnie tu mam hotel i o kolejny kot, bo tu jest masa kotów, ale dobra. Ja pokażę tego hotela, żeby to się złapało. Tu mamy flagę Polski. A dlaczego mamy flagę Polski? Bo Polska jest trochę duża w sumie. Taka duża, ale Polska jest ważna, dlatego jest flaga. Gdzie jest kot w ogóle? Może pokażę to bliżej, bo to się dostaniemy na apartament, moi drodzy. Dobra. O, o. Idziemy, idziemy. <coughs> Tu flaga Polski, Polska górą. Tu mamy zachód, idziemy na apartament. <laughs> Ja miałam otworzyć balkony, okazało się, że nie znam tego typu. O, o, idziemy. Dobra, wbijamy. Jak do siebie, co nie? Dobra. Wchodzimy. Muszę to pokazać. Tu mamy taki widok i tutaj macie pan na basenie. Dobra. To się widzimy później. Jadę windą, cała rozwalona. Moje włosy to już szajgą po dzisiejszym pływaniu. O, jestem, jestem. Dobra, tu mamy tak. I teraz idziemy tutaj. Tak. Tutaj stołówka. Idę. <laughs> Jaki labirynt. Trochę mi ogólnie te wejście do tych mi kojarzy takie wejście na te kajuty na Titaniku chyba. Tak, coś mi się kojarzy.
Dobra, ja wbijam na apartament. Siemaneczko, dzisiaj mamy piękną pogodę. Pafos, 29 październik, wtorek, 11:38. Tak to wygląda, jest ciepło. Wcześniej jadłam śniadanie. <coughs> Ogarnęłam się. Teraz idę na miasto. Zjeść pitę. <coughs> Później wrócić i kierunek Lidl i Białe Klify. Będzie się działo. Dobra, idę dalej. Dobra, to idziemy. Główna, znowu główna, jak wczoraj ci nagrywałam. Venice Beach Hotel polską flagą, jak mówiłam. Co tu powiedzieć, słońce grzeje bardzo. Pogoda super. Koniec października. Taki odpoczynek normalnie city break od polskiej pogody. Czyli no, wiadomo jakiej. Co ja mam powiedzieć? Ja się odezwę potem, bo na razie tutaj nie ma co nagrywać, może śmieci, ale to też nie ciekawe, nie mam nic do poda. Dobra, my aktualnie czekamy na jedzenie i to jest taki ziomal. I on się buja, on tańczy. Jakąś fazą, dobra. Jestem tutaj sklepa. Tutaj są suwlaki i to jest zarąbista knajpa na Pafosie. Tak jest. Jedzenie było git, teraz taki widok. Pafos. A teraz dalej. Dobra, mamy to. Po tylu iluś minutach, po ponad godzinie spaceru, wiadomo, bananowcy się ciągną, za niedługo będą Białe Klify. I co sądzisz?
Spoko.
Spoko. O, to zaraz zobaczysz.
Balonów od zajebania. Gorąco, bardzo.
O, tak, gorąco, koniec października. A, to taka temperatura.
No.
Marihuana? Nie.
Nie.
Nie ma co się zatrzymywać. Tu, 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 tu. To się odzywam na Białych Klifach. Witamy Białe Klify. Jest super.
Idziesz ze mną? Dobra, nie czekaj na chwilę.
Za chwilę, no. Jest ekstra. Białe Klify, jej. Pierdolano do wody, zimna woda. A, zimna. Zimna. <laughs> Zimna woda.
Zaś porobię zdjęcia, to ci powysyłam.
No, attends.
Dobra, to ja kończę, idę odłożyć telefon, idę się wpierdolić cały do wody, bo tak to się tylko zanurzyłem, żeby nie było.
Ładnie jest. Pływania. Chcesz coś nagrać?
Nie.
O! Zrobiła sobie krzywdę.
Co?
Żebym sobie krzywdy nie zrobiła. Dobra, nagrywam tutaj, co to ma być?
No nie zepsuj się. Dobra, ja płynę tam dalej.
Dobra. Takie kurwa piękne widoki, nie? Naprawdę, opłacało się. Kurwa, godzina drogi męczarni. Ciepłym, ale opłacało się.
Zachód słońca, zachód słońca, zachód słońca, zachód słońca, zachód słońca na Pafosie, zachód słońca, zachód, zachód słońca na Pafosie, zachód słońca, zachód słońca na Pafosie, ej. Leci, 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 doleci. My aktualnie wracamy z Białych Klifów. Takie widoki. I tutaj banany. My teraz jesteśmy na kolacji, mam takie jedzenie. Mam tu drinka, ryż i warzywa z grzybami, no. Dzień dobry, Pafos. Mamy godzinę 7:01, środa, 30 październik. Taki widoczek, spokój, cisza. I wyruszam do Lidla. Właśnie idę do Lidla, wstałam dzisiaj bardzo wcześnie, bo piąta coś, siedziałam sobie, odpoczywałam na balkonie, oglądałam wschód słońca. Na razie jest spokojnie, powoli robi się coraz cieplej, chociaż jest chłodno. Znowu na główną. To ja się odzywam potem. Żegnamy Pafos.
Koniec z tym słońcem, ciepełka. Zimna Polska czeka. Powiedz coś.
Eee.
Tyle powiem. Do tyłu idziemy.
Wiem.
Dawaj.
Kurwa. Nie no. Kurwa.
Walizki jadą.
Kurwa, żeby to schody komuś nie zapadły.
No i nara.
Zobacz. O.